iPhone 16. Musisz go mieć. Wersja Pro. Od 5299 zł. To całkiem przyzwoicie. Jak na Apple. Nowy przycisk, który może kontrolować kamerę. Że jest taki przycisk dedykowany w Sony, w smartfonach Sony. I jak przyciskasz podczas robienia zdjęcia u góry, to zawsze tym telefonem troszeczkę ruszysz. Tak do góry troszeczkę, albo gdzieś jakoś tak w bok. No zawsze to przyciśnięcie spowoduje mały ruch całego smartfonu. I w ten czas to zdjęcie wychodzi nie takie, jakie chciałeś. Także lepiej kliknąć w ekran, moim zdaniem, bo ten ruch jest w ten czas dużo, dużo, dużo mniejszy, albo nie ma go praktycznie w ogóle. To tak od razu negatywnie podeszłeś. No ale ja mówię, jak jest, prawda? Ja z życia wiem, jak w Sony jest. Czy tu będzie to lepiej rozwiązane? No oby. Zobaczymy. Kolory. Pustynny. Nie. Nie ma złotego, a skromnego? Biały, czarny i jaki chce? O, to ciekawe. Nie, w czterech kolorach. Ty jak w czterech kolorach? Nie rozumiem. To czarny chyba. Nie ma takich fajnych kolorów jak kiedyś. Złoty był fajny. Teraz już nie ma. No dobrze, to piękny tytan. No dobrze. Dolby Vision 4K 120 to nowość. Bardzo fajnie. Ja liczę oczywiście również na wspaniałe mikrofony. W iPhone'ie zawsze te mikrofony były konkretne i liczę, że tutaj też będą super fajne. Okej, może dajmy sobie spokój z tym kolorowym tym i wejdźmy w jakieś takie porównanie czy coś, prawda? Oczywiście. A co nowego jest jeszcze? Zegarek, dziesiątka, Ultra dwójka, też taka przystępniejsza cena, jedynka była droższa. AirPodsy 4, ale powiem wam, że myślałem, że to jest 4649 zł. No nie, to jest po prostu iPhone 4. Taka wersja w ogóle mnie nie podchodzi, bo gryzie mnie w uszy, uszy będą mnie boleć od tego plastiku. Ja muszę mieć z takimi nakładkami gumowymi, o tak jak tu, ale to jest stary model. Co jest jeszcze? AirPodsy Maxy. A, to jest do diamentowych pazi. No właśnie. To nie dla mnie. No. I tu jakieś stare rzeczy. Dobra. Wracamy z powrotem. No i oczywiście jest regularna wersja za 3999 zł. A? I nie ma złotego. No to czarny. To te wszystkie kolory takie. Dobra. Lecimy do wiadomo czego. Do Maxa wielkiego. 5299 zł, a za Maxa 6299 zł. Oczywiście za powiększoną pamięć 5799 zł. No, przeskok niezły. Za 512 to już grubo, a za jeden to i tak jest taniej niż poprzednie, bo ja pamiętam, że poprzedni był za 9,8 czy 9,5 jakoś tak. 9,8 z tego co wiem. Teraz jest 7,8, no to jest różnica. Na korzyść. No dobrze, co tutaj mamy jeszcze? Uuu.
Kontynuacja. I tu jest bardzo duży błąd u Apple'a. Bardzo duży. Marketingowcy, ja nie wiem, śpią, czy co oni tam robią. Teraz. Nie może być czegoś takiego, że jest towar niedostępny i nie mogę sobie kliknąć, kupić. Nie może być takiego coś. Jak jest premiera, to musi, choćby nie mieli tego towaru, musi być możliwość kliknięcia zamówić. Bo klient chce teraz zamówić. Jak jest podjarany całą tą imprezą u Apple'a i on wow, i tak wiesz, jest to. I on chce teraz, nie jutro, nie za tydzień. Za tydzień to już nie będzie pamiętał, będzie miał na głowie co innego. On teraz chce kupić. Marketingowcy śpią. Ja nie wiem, kto tam pracuje, ale to jest masakra. To nie. Gdzie oni ten marketing robili? W dworkach? W dworkach, jak tak się to mówiło. No nieważne, ale to jest błąd. Przewód zasilający dają gratis. No to sporo <laughs> nawet, sporo. Dobrze, że w ogóle przewód w ogóle. Bo i są takie smartfony jak Sony, to w ogóle się nawet przewodu nie dają, tylko papier. Bo masz tym papierkiem wiesz gdzie. No dobrze, zobaczmy różnicę między 15, 16 a 16 Pro. Więc tak, ekrany takie same. Szkło, nowy procesor, też pięciordzeniowy, w wersji Pro sześciordzeniowy. Czy zobaczymy dokładnie, jaka jest, o, 10x optyczny zoom, czyli troszkę inne kamery, więcej zoomu, to w zasadzie tyle tutaj. Dynamiczna wyspa, godzinę dłużej na baterii, mówimy o regularnej wersji, 33 to już jest wersja ta maksymalna. A to słabe to porównanie, może porównamy to jakoś inaczej. O, włączyło się nam piękne porównanie i porównamy to może z 16, z 15, przepraszamy, Pro. O. Ok, nowe kolory i teraz tak. Większy ekran, ale to jest spowodowane raczej zmniejszeniem ramki. Nowy chip, 6 rdzeni, wcześniej też było 6, czyli rdzeni nie dodali. I mamy teraz tak, kamery. No to tu jest to samo. No to jest to samo. Zdjęcie makro 48, tu nie ma w ogóle informacji. Czego nie ma informacji? To przecież powinna być to kreska. No to przecież to nie jest, telefon już jest na rynku, nie? Już od dawna. Dolby Vision 4K 120. Stary nie miał Dolby Vision? Miał chyba. Już nie pamiętam. I tam była możliwość, i tam była informacja o 10x, a tutaj jest 5, więc jakieś niespójne informacje tutaj są. No, błędy, błędy, a wychodzi. 27 godzin na baterii, minus tu jest 23, no to jest różnica na ekranie, a w rzeczywistości. I duża różnica w wersji oczywiście Max, no to większy ekran, prawda? 33 to jest spora różnica, ale to życie pokaże. USB 3.0 w wersji regularnej jest 2.0 w 16. Auć! 2.0 to nie, kto to 2.0? No nie.
Face ID 5G to wiadomo. Wi-Fi 7, które już sobie zainstalowałem u siebie, więc będziemy wkrótce testować routery z Wi-Fi 7. Już mam dwa, także będziemy, następne wideo będzie z routerami. No i pół godziny trzeba będzie ładować do 50% to urządzenie. No to bida. Pół godziny to ja mam całego naładowanego Chińczyka. Znowu się godzinę ładował smartfon. No to nie, no nie. Okej. Tu jest takie bardziej dokładne, można było powiedzieć. Ilość PPI 460, czyli gęstość pikseli taka sama, troszkę wyższa rozdzielczość ze względu pewnie, no nie, no troszkę wyższa po prostu. 120 we wszystkich, ale to są wersje Pro. 1000 nitów, jasność jest identyczna, to tak jakbyś kupował dwa razy ten sam smartfon, no na to wygląda. 6, to jest to samo wszystko. Fusion. O, i teraz światło w kamerach. 1, to jest to samo. 1,7, 8. 2, 2. 5. Dlaczego tam była informacja, że jest 10x zoom, jak to jest 5? Dziwne. To jest kropka w kropkę. Apple RAW, no to będziemy RAW kręcić. Fusion 100, 120, to jest dodane. A tak, to to samo. I tu jest 120 w ProResie. O. Zwolnione tempo w ProResie? Spoko. Troszeczkę więcej w ProResie będzie. Okej. I 4K przy 60 klatkach w Dolby Vision. Tu chyba nie było tego. Mix audio. Aparat przód. 1.9 światło. No to jest to samo. 24, 30. No. Tu jest ten Dolby Vision tylko w 60 klatek. W zasadzie to tyle. Wi-Fi 7 zamiast Wi-Fi 6E to jest różnica. Sub 6 GHz jest. Ultra szerokopasmowy. VoLTE. Face ID. Dolby Atmos. No i większa bateria. No dobrze, ale porównajmy sobie to z iPhone'em 16. O. To czyli, nie będziemy tutaj tego, żeby nie przedłużać, porównywać, tylko chciałem sobie porównać kamery. Jaka będzie różnica? Aparaty. 40, to jest 48 megapikseli, tak samo. I zobaczcie tutaj, jaka jest ciekawostka. Przysłona 1.6, czyli jaśniejszy obiektyw, będzie w regularnej wersji niż w wersji Pro. To znaczy, że więcej światła będzie zbierać wersja regularna, czyli w ciemności, w ciemniejszym pomieszczeniu, czy w ciemniejszym tutaj, no ogólnie w ciemniejszym będzie działać lepiej.
<laughs> To nie powinno być na odwrót? Trochę jest to dziwne. Jaśniejszy obiektyw w tańszym urządzeniu. Poza tym mniej zoomu, bo 2x zamiast 5. Nie ma tych 120, ale to na ogólnie też nagrywa w 4K 60. Dolby Vision też w 60. Tutaj Quick Take również jest w 60 z Dolby Vision. A przednia kamera to jest ta sama kamera. To różnice są bardzo niewielkie, muszę wam powiedzieć. Tutaj na papierze, tutaj znaczy na ekranie. Bardzo. A co jeśli chodzi o Wi-Fi? Wi-Fi 7 też, no to niewielkie różnice. Face ID to wszystko to samo. Dolby Atmos, no trochę gorsza bateria, nie? I również Dual SIM. Fajnie, że jest w końcu Dual SIM, a nie eSIM. Tak? Mogę się mylić. Ale niestety USB 2.0, to jest lipa. 2.0 to daj spokój. Gdzie 2.0 w dzisiejszych czasach? To chyba że bezprzewodowo będziesz wszystko. Ale też jest ten guzik taki do sterowania aparatem. To jest ta sama historia, drogi panie. Ta sama. Co ciekawe, ekran jest też identyczny. Ok, troszkę mniej gęstszy, zobaczcie. Tutaj troszkę mniej gęstszy, ale jasność, HyperTouch, True Color, kontrast. No i oczywiście nie będzie można nagrywać w ProResie, jakby ktoś chciał regularną szesnastkę, ale zawsze tak było. Czy ekran jest 120 Hz? Nie jest. 60. Znaczy, nie ma informacji tak naprawdę. Czego nie dają takich informacji? Wstydzą się tego? No to, nie no, 4000 zł za 60 Hz ekran. Niektórzy sobie tłumaczą, o, to mi nie potrzeba. Mnie. Proszę cię. <laughs> Dzisiaj 120 Hz w chińskim smartfonie za 500 zł jest. No, za 800. No. No nie no. Ale nie mogę kupić. A w sklepach stacjonarnych również. No może jutro już nie będę chciał kupić, a dzisiaj chciałem kupić. No. Kukto powinien wszystkich zwolnić i ja bym był głównym i od razu by było dostępne. Od ręki, blikiem do paczkomatu. Albo osobiście. No.